Witam kurwa w moich zajebistych poradnikach i dzisiaj kurwa omówimy sobie kolory. Ja pierdolę. Tu macie kolor pierwszy, który określa kolor pierwszy dla lewego przycisku myszy kurwa. To jest kurwa logiczne. I kolor drugi, który określa kolor drugi, czyli kurwa drugi kolor, czyli drugi kolor. No kurwa logiczne. I tak napierdalamy. Jeśli chcemy sobie zapierdolić kolejny kolor, to kurwa po prostu najeżdżamy na to i kurwa lewym przyciskiem pierdolonej myszy, jaką pierdoliłem kot, kurwa sobie zmieniamy. I kurwa tu mamy tak, czarny, ciemny szary, brązowy jak kupa, czerwony jak krew, yy, pomarańczowy jak kurwa cera twojej dziewczyny, yy, żółty jak kurwa chinol, zielony jak kurwa trawa, niebieski jak kurwa niebo, yy, ciemny niebieski jak ciemny niebieski, fioletowy kurwa, yy, biały, jasny szary kurwa, nie wiadomo po co, yy, kurwa kał kolor, yy, różowy kurwa gej, yy, pomarańcza i takie kurwa trawy, tutaj kurwa niebo, niebo nocą i kurwa chuj, nie wiem co to nawet kurwa za kolor. No więc no kurwa, później możecie już wpisać edytuj kolory i kurwa sobie napierdolić jakiś tam kolor, no nie wiem, nawet zjebany bardzo mocny róż. No i chuj tam później kurwa coś się dzieje. No dobra kurwa, dziękuję wam za wysłuchanie i kurwa do subskrypcji.